Wracamy zatem do naszych problemów z podpisem. Przypominam, że pokazuję tutaj zakładanie konta wykonawcy, ale problem z podpisem będzie dotyczył każdego konta, więc nawet zamawiający mają, jak to się mówi, interes w tym, żeby to zobaczyć. Był problem z podpisem, to co zrobiłem? Zalogowałem, aha, telefon na infolinię, infolinia nie potrafiła mi pomóc. Powiedzieli, żebym zgłosił to przez formularz. Założenie konta, które nie jest jeszcze aktywowane, nie oznacza, że nie można się na nie zalogować. W związku z tym zalogowałem się, wszedłem do mm, zgłoszeń. Uwaga, Centrum Pomocy to nie są zgłoszenia. Tam można sobie poczytać różne ciekawe historyjki, ale zgłoszenia robimy tutaj. Zgłoszenia w Centrum Pomocy. Zgłosiłem mój przypadek. Zaraz się tutaj pokażę. Pierwszy, dwunastego, szczegóły. Opisałem go dosyć dokładnie. No tutaj, yy, przepraszam bardzo, ale to nie to. Yy, wróćmy do moich zgłoszeń, bo nie w tej kolejności Wam pokazuję. Yy, tutaj szczegóły, tak, to było pierwsze. Że system po prostu nie przyjmuje pliku, podpisu. Yy, dołączyłem yy, zipowany X M L, który został podpisany i dostałem dosyć dziwną odpowiedź. Otóż system uznał, że tu jest kilka podpisów. Zatem prosimy o ponowne podpisanie przez jedną osobę. No, nie był na pewno podpisany przez dwie, bo to dokładnie sprawdzałem. W związku z tym zrobiłem drugie zgłoszenie, w którym trochę się wyżaliłem, że traktują mnie jak idiotę. No może tak nie napisałem dokładnie. Że był tylko jeden podpis i żeby mi dokładnie wytłumaczono, jakie są przyczyny takiej sytuacji. Ale zanim dostałem odpowiedź, zacząłem się domyślać, o co chodzi. Mianowicie, w moim podpisie był znacznik czasu. Być może znacznik czasu został potraktowany jako ten drugi podpis. E, okazało się, że później, jak dostałem odpowiedź, faktycznie tak było. Po pierwsze, że jest za duży. No, szkoda, że tego nie napisali, jaki może być największy. E, zasugerowano, jaki ma być format podpisu. No i to stało się oczywiste, bo faktycznie zanim dostałem tę odpowiedź, to przeszedłem tę całą procedurę aktywacji konta, podpisując właśnie bez użycia znacznika czasu. I tutaj ważna uwaga dla Was wszystkich. Jeżeli będziecie podpisywać bez znacznika czasu, to potem bardzo szybko z powrotem do niego wróćcie, bo w zamówieniach publicznych powinniśmy tego znacznika czasu używać, bo może być bardzo kluczowy w rozstrzyganiu, czy podpis jest ważny, czy nie. Natomiast jeżeli akurat ten system znacznika czasu nie lubi, no to trudno, no to do tego podpisu przejdźmy na przykład w Szafirze, konfiguracja.
Wybieram sobie konfigurację dla X M L-a, którą utworzyłem. Uwaga, jeżeli sobie nie utworzycie tych konfiguracji, to ich tutaj nie będzie. Trzeba samemu sobie to utworzyć. Edytuję tę konfigurację i na przykład zaznaczam XADES, bo taki ma być. Zaznaczam opcję właśnie tę, nie znacznik czasu, tylko bez znacznika czasu. Na przykład podpis otaczany, otaczany, otoczony, różnie tam się znajduje, ale tak to mniej więcej wygląda. Anuluj, nic tu nie zmieniam. Inny przykład. E, Cencert w ustawieniach. A, przepraszam, bo ja tutaj za dużo rzeczy naraz chcę robić. Dobra. Ustawiam sobie X M L-ka, że podpis dla X M L-a. Kasuję znacznik czasu, tak? I zaznaczam tu oczywiście XADES otoczony, otoczony, otaczany, tylko dla plików X M L. I to będzie moja konfiguracja dla podpisu w tym, w tej sytuacji. Zamykam, zamykam. Otwórzmy sobie coś jeszcze szybko. Ehm, Niech to będzie na przykład, niech to będzie Procertum, czyli ten, którego użyłem ostatecznie w moim przypadku. Wchodzę w ustawienia, ustawienia podpisu. Hmm, Oczywiście XADES, oczywiście wewnętrzny, oczywiście dwieście pięćdziesiąt sześć funkcja skrótu. Schodzę na dół, na dół, na dół, na dół i tu zaznaczę opcje dla specjalne dla podpisu XADES, tylko oczywiście yy, dla pliku X M L, tak? Tutaj mamy zaznaczone, że to jest dla pliku X M L. Ale no to ten znacznik nieszczęsny czasu, gdzie go mamy? Tu. O, ja jeszcze na, niestety zostawiłem na bez, ponieważ już podpisałem, to sobie włączę albo T, albo full wypas, czyli X L. Generalnie tak powinniśmy podpisywać. No ale już w przypadku platformy e-zamówienia ma być opcja bez. Co prawda jest to skrót od angielskiego wyrażenia, ale zapamiętajmy, że bez to jest bez znacznika czasu. Jest goły, nie posiadający żadnych dodatkowych informacji. Zrzucamy to. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o problemy z samym podpisem. Jeżeli zrobimy go w wersji bez znacznika czasu, to wszystko przejdzie, ale chciałbym Wam zwrócić jeszcze uwagę na jeden aspekt, mianowicie e, ja założyłem sobie, tak jak widzieliście na innym filmie, konto zamawiającego.
Tu jestem na koncie wykonawcy. To są kompletnie dwie różne firmy. To nie jest tak, jak może być zamawiający publiczny jednocześnie wykonawcą. To jest zupełnie inna sytuacja, bo wtedy w ramach jednego konta mamy dwie role. Natomiast tutaj mamy coś innego, mianowicie dwie różne firmy. Czy dwie różne firmy mogą być obsługiwane przez tę samą osobę? Oczywiście. W tym celu trzeba taką osobę przypisać do obu firm. I dlatego mówię, że jeżeli spojrzycie na jeden z moich poprzednich filmów, ja się teraz wyloguję i pokażę Wam taką osobę. Czy chcesz się wylogować? Tak. Zaloguję się teraz ponownie jako zamawiający. To ten zamawiający, jak wejdziemy sobie w zarządzanie użytkownikami, ma, no o właśnie, oprócz tego, że to jest ten, który założył konto, to jeszcze ma dwóch. Marek Pracownik i Stefan Nygus. I to są osoby, które założyły konto uproszczone, a po założeniu tego konta uproszczonego zostały dopisane do zamawiającego i dostały u niego różnego rodzaju uprawnienia. Pan Marek Pracownik, jak wejdziemy w jego edycję, przepraszam, pan Marek Pracownik w zakładce zmień ma różne role przypisane, nie będziemy tu nic zmieniać. Pan Stefan Nygus w zakładce zmień ma no dwie role przypisane, dlatego że pamiętajmy, u zamawiającego tych ról jest dużo, u wykonawcy nie ma żadnej. Wykonawca może sobie tylko przeglądać biuletyn zamówień, wybierać postępowanie i składać oferty. Ale czy te osoby mogą być przypisane do kogoś innego? Tak. Właśnie metodą przypisz do podmiotu. Ale zrobimy to, czy pokażę Wam to w innej sytuacji, czyli u wykonawcy wyloguję się najpierw i wejdę ponownie, zaloguję teraz jako, e, jako wykonawca i kogo zobaczymy za chwilkę? Zarządzaj użytkownikami.
Widzicie? Też jest pan Marek pracownik. On został przeze mnie przypisany i w trakcie zakładania mu konta nawet dałem uprawnienia superwajzora. E, dlaczego? To, bo to jest możliwe. Wystarczy w tym momencie, przypisując do podmiotu, podać login i mail osoby, która założyła konto uproszczone. I taka osoba może być dopuszczona do wielu różnych podmiotów. Wyobraźmy sobie kogoś, kto obsługuje trzech zamawiających albo pięciu wykonawców różnych, albo obsługuje i zamawiających, i wykonawców na tej platformie. On wtedy zakłada konto uproszczone, a superwizorzy z tych firm nadają mu uprawnienia do obsługi. Proste? Bardzo proste. No i myślę, że chyba na tym skończymy. Jak się pojawią inne tematy, to zrobimy inne filmiki.